Idziesz ze mną do Jana?
A po co?
Martyna się do niego wprowadza i Jan chce, abym pomógł tam przenieść kilka rzeczy.
A sam nie da rady? Napakowany jest przecież.
Zrozum, że Jan nie da rady unieść sam szafy.
Dobra, to idziemy.
Cześć, Janie. Gdzie ten pokój? Cześć, Marek, cześć, Pesio. Chodź, zaprowadzę cię.
O, cześć, Pesiu.
Cześć, Martyna, jak się bawi twój piesek?
Słomka mam na imię.
Co? Ty umiesz mówić?
Jasne. Fajnie, że spotkałam psa, który też umie mówić.
No fajnie. Nie myślałem, że jest jeszcze inny pies, który mówi.
Sorry, że przerywam, ale już idę. Słomka, zostań i dotrzymaj towarzystwa Pesiowi. Będę za 15 minut. Na razie. Na razie.
Na razie. To o czym mówiłem?
O tym, że myślałeś, że jesteś jedynym psem, który umie mówić.
Aha, a ty też tak miałaś?
Jasne, ale miałam nadzieję, że jest jeszcze drugi taki pies. I ty się trafiłeś.
Jaki ten świat jest mały.
Wielkie dzięki, Marek. Nie ma za co. Służę pomocą. Chodź, Pesio. Idziemy. Do zobaczenia. Na razie, Marku. Na razie, Pesiu.
Na razie, pasonka.
Pa.
Wiesz, Marek, ta słomka jest w miarę ładna, to znaczy fajna.
Chyba to i to. Zakochałeś się.
Nie, nie wymyślaj.
Nie oszukuj się. Każdy zawsze się zakocha, prędzej czy później. Pamiętaj, że miłość nikomu nie zaszkodzi. Nikomu. Żyć bez miłości to jakby nie żyć wcale.
Chyba masz rację. W sumie to zła nie jest.
Dobra, chodźmy, bo zimno się robi.